Musi powalczyć. Jest! Proszę Państwa, fenomenalny skok! I teraz już w górę łapie Wojtek Skupień Adama Małysza. Mamy złoty medal w Lahti, proszę Państwa. Uff. No i druga próba Polaka. Leci Adam. Piękny skok. I Adam Małysz jest drugi! Drugi, proszę Państwa!
sto trzydzieści dwa, trzy metry, może dalej i wtedy będzie złoto. Po złoto, po medal dla nas, dla wszystkich. Pofrunął! Pięknie, pięknie! Jest medal, jest medal, ale myślę, że jest złoto! Złoty medal, sto trzydzieści sześć metrów! sto trzydzieści sześć metrów, Adam, kochamy cię! sto trzydzieści sześć metrów, złoty medal Małysza na Mistrzostwach Świata. Adam Małysz jest mistrzem świata! I za chwilę będziemy wszystko wiedzieli. Adam Małysz w powietrzu. Płyń, płyń, płyń! Jest! Jest! Nikt mu tego nie zabierze! Po prostu sam sobie to wyrwał! Przeciwko naturze, przeciwko rywalom! Pięknie! Jest złoty medal! Noty fantastyczne, a odległość sto siedem i pół metra! Drugie mistrzostwo świata z rekordem skoczni! Tak tylko wygrywają najwięksi w historii i on do tej historii wskoczył tak łatwo, tak pięknie i tak wzruszająco dla wszystkich. Złoto, złoto i jeszcze raz złoto, drugi złoty medal. Najazd i najważniejszy moment, odbicie. W górę. Leć Adam daleko, leć! Jest!
O, to, to, to był wspaniały, wspaniały skok.
Ustał, fantastycznie ustał! Przeskoczył wszystko!
Ale przez moment zamarłem.
Kapitalnie! Niewiarygodne, proszę Państwa, co tutaj się stało w tym finale.
I skok po medal Adama Małysza na Miyanomori.
Tak, oczywiście, to już jest wszystko jasne.
Pięknie, pięknie i znowu najdalej!
To już jest wszystko jasne. sto metrów. I tu można powiedzieć, można powiedzieć, tutaj latał nasz mistrz świata.
Ha, ha! Leć, Adam, leć! Tak jak było w najlepszych czasach. Adam Małysz w powietrzu. Holmenkollen, król tego obiektu! I jest wygrana! Trzydziesta piąta, nowy lider Pucharu Świata. A więc nie pozostawił złudzeń, sto dwadzieścia dwa metry i jest piąte zwycięstwo. Adam Małysz już jest na najeździe, już jest w powietrzu, jest w górze. I teraz jak daleko pofrunie, bowiem ma jeszcze możliwość. I jest!
Bardzo dobrze!
Ustał, ustał!
Brawo!
I najważniejsze, że ustał najdłuższy skok. A więc kapitalnie znowu, nie ma siły na Polaka.